Gratuluję medalu brązowego kolejnego, już to już szósty w twojej karierze. E, Powiedz, czy piąty z Europy.
Piąty z Europy.
Powiedz, czy to ten medal brałbyś w ciemno, czy, czy jednak liczyłeś może na finał, a być może nawet na złoty medal?
Ja jadąc na zawody zawsze powiadam, powtarzam, że jadę po złoto, no bo bez sensu coś mniej trenować. Niekiedy się nie udaje i trzeba wziąć to, co dają. No, ale zawsze jadę po to, żeby wygrać. Mniejszych celów sobie nie stawiam.
E, Dwie pierwsze walki wygrałeś przed czasem. W trzeciej walce trafiłeś na Estończyka Padara, to jest mistrz Europy sprzed dwóch lat, bardzo doświadczony zawodnik. Początek walki układał się po twojej myśli, wygrywałeś na Yuko, ale niestety przeciwnik zdołał cię pokonać i to on, on wyszedł zwycięsko z tej walki. Powiedz, jak przebiegała ta walka.
No to jak mówiłeś, początek prowadziłem, jakąś taktykę miałem. Padar ogólnie dla mnie jest ciężkim przeciwnikiem, bardzo nie lubi się z nim bić. Jak my to mówimy, nie, nie pasuje mi, on mi nie leży w ogóle. Cały czas się czuję taki zaszachowany i popełniam błędy. No i właśnie przez taki błąd przegrałem. Zaatakowałem, niepełny atak wykonałem, on to wykorzystał, wszedł w ruch, wyrwał mnie i koniec walki.
Mhm. W repasażu z kolei trafiłeś na, na Izraelczyka Asafa i tutaj role się jak gdyby odwróciły, bo to, bo to ty musiałeś gonić, ty przegrywałeś na Yuko, a na dwadzieścia pięć sekund przed końcem udało ci się go w końcu dopaść. Jak to wyglądało?
Mimo że przegrywałem, do końca wiedziałem, że ja to wygram. Był o wiele mniejszym przeciwnikiem, słabszym fizycznie z porównania. Całą walkę unikał walki, ustawiał się bokiem, uciekał daleko na dyszlach. Ja nic nie mogłem zrobić, ale on tak naprawdę też nic nie robi. Parę razy kopnął i za to karę dostałem. No ale czułem, że w, w końcu mnie gdzieś złapie, przykleje się i już nie ustoi. No i tak właśnie się stało. Zaatakowałem Osotogari, mocno, mocno odbicie i nie był w stanie się oderwać w ogóle.
A w walce o medal dość szybko rozprawiłeś się ze swoim przeciwnikiem, wszedłeś w swoją chyba koronną technikę Kosotogari, rzuciłeś na, na Ippon. Czy, czy od początku walki czułeś, że, że, że bez większych problemów wygrasz tę walkę, czy, czy było tak, że od pierwszego uchwytu czułeś, że może być ciężko?
Ja akurat z, z Kanczaszwilim, z tym Gruzinem bez problemu sobie radzę. Już chyba piąty nasz pojedynek i wszystkie wygrywałem, dwa razy na Seinagi, go rzuciłem trzy razy na Kosoto. On przed walką był przerażony, że się ma ze mną bić, on się pogodził przed walką z porażką, więc byłem pewien, że bez problemu to wygram. No i stało się tak, jak się stało, na Kosoto on zawsze upadał, jeszcze się śmiałem z jego trenera przed walką, się pytałem, na co mu go rzucać, na Seinagę czy na Kosotogari. On Janusz błaga mnie, Janusz błaga mnie, <laughs> no ale szybko się rozprawiłem, wiedziałem, że nie będzie problemu z twarzą.
A powiedz, Janek, Mistrzostwa Europy wymagają ciężkich przygotowań, wielu poświęceń.
Ym, czy teraz jeszcze odpoczywasz, czy już się przygotowujesz do kolejnych startów? Już niedługo, dzisiaj właściwie chłopaki zaczęli walczyć w Baku, kolejne turnieje kwalifikacyjne. Powiedz, jak to wygląda w twojej sytuacji, czy, czy już planujesz kolejne turnieje, jak to wygląda?
Tak, no ja mam następny turniej w Moskwie, to jest ostatni weekend maja. Ja się, ja się nie muszę śpieszyć, ja mam dość punktów do igrzysk, ja nie muszę już y, biegać z turnieju na turniej i zbierać punkty. Ja się na igrzyska raczej nie będę miał problemu, żeby się załapać. E, więc mogę sobie wybierać i nie muszę tak często startować. A przygotowywać, no miałem tylko kilka dni przerwy tak naprawdę, bo to jest za krótki okres, żeby sobie odpuszczać teraz. Odpuścić będę mógł to po Mistrzostwach Świata we wrześniu. E, w tym roku jeszcze mam dwie duże imprezy. Pierwsza to jest Igrzyska Wojskowe, w które mam w lipcu i miesiąc później Mistrzostwa Świata. Obie imprezy są bardzo duże i bardzo ważne. No, to, to są główne imprezy w tym roku dla mnie.
Mhm. Janek, śmiało można powiedzieć, że jesteś multimedalistą turniejów rangi światowej, jeżeli chodzi o turnieje judo. Yy, masz wiele medali z Pucharu Świata, pięć medali Mistrzostw Europy, a brakuje ci jeszcze medalu Mistrzostw Świata i Igrzysk Olimpijskich. Teraz jesteś już doświadczonym, bardzo doświadczonym zawodnikiem, yy, zawodnikiem od wielu lat jeździsz na, na, na te wszystkie turnieje. Czy, czy, czy myślisz, że to już jest ten moment, że po prostu wykorzystując swoje doświadczenie i, i w dobrej formie jesteś w stanie walczyć o, o najwyższe laury na świecie, na Mistrzostwach Świata, czy, czy nawet na Igrzyskach Olimpijskich?
No, wydaje mi się, że tak. Tak jak mówiłem na początku, ja zawsze jadę po wygraną. Przed igrzyskami w Pekinie też się czułem wyśmienicie i mówiłem, że jadę tam po medal. No niestety się potoczyło tak, jak się potoczyło, no ale na, przed tymi igrzyskami mniejszych celów sobie nie stawiam, też jadę po medal. Robię wszystko, żeby do, do tego doprowadzić, żeby ten medal z igrzysk w końcu zdobyć. Z Mistrzostw Świata też nie mam medalu, więc też by się przydało w tym roku. No wszystko po, po, te, po te starty teraz idzie. No to już jest końcówka mojej kariery. Po igrzyskach planuję zakończyć już karierę wyczynową. No i na zwieńczenie kariery by się przydał ten medal.
A powiedz, Janek, od, od niedawna trenerem kadry jest y, trener, trener Maj. Czy możesz już coś powiedzieć o współpracy z, z trenerem Majem, czy to jednak jest jeszcze za krótki okres, żeby coś więcej powiedzieć?
Znaczy to jest za krótki, no ja tak osobiście z trenerem Majem dużo nie współpracuję. My się bardziej na klubowym trenerze opieramy, Marianie Tałaju, z którym wyśmienicie mi się pracowałem, był trenerem kadry poprzednio. No i praktycznie na, nim, na nim bazujemy. On nas dogląda cały czas, mimo że byliśmy na kadrze, to byliśmy pod takim jego okiem bardziej. No i na, na nim się jakoś opiera nasze przygotowania.
Okej. No i właściwie to chyba już będzie wszystko. I na koniec tylko powiem, że bardzo Ci jeszcze raz ja Ci gratuluję, życzę zdrowia i powodzenia.
Dzięki.
Będziemy trzymać kciuki.